Na to spotkanie czekaliśmy od samego rana. Na okładce tej płyty mamy dwie, wydawać by się mogło, te same osoby. Ale jak się wgryziemy w tę płytę Światłocienie, to tak naprawdę to są dwie Julie Wieniawy, to znaczy Julia i Anastazja. A na naszej kanapie jest Julia czy Anastazja?
Dzisiaj Julia.
Dzień dobry.
Wczoraj wieczorem jeszcze była Anastazja.
No właśnie, bo wczoraj był pierwszy taki koncert pokazowy.
Koncert pokazowy i też no, event premierowy, więc też nie ukrywam, że świętowałam wczoraj, tak, nie będę
Mhm.
Mamy świeżą bułeczkę w ręku, prawda?
zaprzeczać.
Świeżutka płyta Światłocienie.
Tak. Wczoraj o północy światło dzienne um, ujrzało właśnie światło cienie, tak.
Czyli już dzisiaj. Czyli już dzisiaj.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Julka, powiedz mi, bo obserwujemy twoją karierę praktycznie od już wielu, wielu ładnych lat. Od dzieciaka, można by tak powiedzieć. E, jesteś z tego dumna?
Jestem bardzo dumna. Chyba pierwszy raz w życiu jestem z siebie tak naprawdę w pełni dumna. Z siebie, ze swojego zespołu, z produktu, który tutaj trzymasz, czyli z mojej e, muzyki, z mojej płyty.
Mhm.
I e, przez warstwę muzyczną, i tekstową, i wizualną. Jestem e, absolutnie wreszcie dumna.
Julka, ja sobie dzisiaj obejrzałem teledysk Skoki w bok.
Mhm.
Jadąc,
Najnowsza
<laughs> I co?
jadąc, jadąc tutaj do pracy, o,
produkcja.
Masz troszkę więcej energii.
no i, i właśnie pokazujemy fragmenty tego teledysku. Ja go oglądałem od dechy do dechy i chyba już z kilka razy. Powiem ci, że jest wciągający, ale on jest bardzo taki
A to się bardzo cieszę.
Sensualny.
mocny, taki odważny.
Odważny. Ale wiesz co, dla mnie przede wszystkim ten teledysk jest e, hołdem dla tańca, bo uważam, że taniec jest bardzo niedoceniany w Polsce. W ogóle za granicą też, ale przede wszystkim w Polsce. E, I zawsze bardzo mi zależało na tym, żeby zrobić klip taki czysto taneczny, żeby fabuła była zawarta jedynie w tańcu. I to jest właśnie...
No ale tam cię wszyscy dotykają, słuchaj, no. To nie
No
No bo w tańcu
tylko taniec.
a co, a ty się nie dotykałeś?
się ludzie dotykają.
Ale nie, no tak, no. <laughs> O, <laughs> jestem teraz w głupiej sytuacji. Szybko muszę zmienić temat.
<laughs> Sam chciałeś, słuchaj.
<laughs> No dobra, ale jak wyglądały takie próby do tego, do tego teledysku?
<laughs>
Bo to też musisz pewnie z, trochę, nie wiem, przełamać
Znaczy to były
Wiele godzin na sali
jakieś
przede wszystkim
musiałaś spędzić.
bariery?
wielogodzinne próby na salach tanecznych z tancerzami, z moją choreografką Suzy Pacałowską, która zrobiła naprawdę ogromną pracę i wykonała, no jest, jest świetna. Uważam, że <laughs> trochę śmie- śmieję się, że każdy z tancerzy mógłby właściwie ten teledysk pokazywać jako swoje C V, bo tam jest i taniec współczesny, i taniec e, heelsy, i contemporary, i hip-hop, i tango. E, Ja już nagrywając tę piosenkę czułam, ja już widziałam ten teledysk po prostu.
Ach.
Ja już wiedziałam, że tam będzie tango w trio, czyli taki trójkącik taneczny.
Mhm.
E, jestem, jestem z tego bardzo dumna i, i, no i czuję, że to jest chyba jeden z lepszych teledysków, który do tej pory nagrałam.
Znaczy powiem ci, że ciężko stwierdzić, który jest najlepszy, bo z tej płyty jest tyle fantastycznych singli, tyle fantastycznych piosenek, teledysków. Ty jesteś teraz absolutnie kompletną artystką. Mam wrażenie, że już nikt nie powie ci, że a, ta Julia Wieniawa robi wszystko i nic, że czego się nie chwyci, to wszystko robi. Wiesz, bardzo często zarzucano ci to, ale wydaje mi się, że tą płytą, ostatnimi koncertami udowodniłaś, że jesteś artystką absolutną i kompletną.
Bardzo ci dziękuję, bardzo.
Ale długo o to walczyłaś. Powiedz mi, czy na początku w ogóle mierzyłaś się i w ogóle chciałaś się podjąć walki z tymi słowami, z tymi nagłówkami, z tymi ocenami na twój temat?
Wiesz co, dla mnie zawsze najważniejsze w życiu było robienie sztuki, bycie aktorką, performerką przede wszystkim i, i, i właśnie wokalistką. Ale niestety nie wiem, z jakiego właściwie powodu media czy portale gdzieś tam się uczepiły mnie i mojego życia prywatnego, mimo że ja absolutnie nie daję żadnego powodu, by pisać o mnie różne rzeczy.
Mhm.
I to troszkę przykrywało moje zawodowe różne um, przedsięwzięcia i, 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 i sukcesy. Ale teraz czuję, że, że wreszcie y, jest tak,
Dobry front obrałaś.
Tym bardziej, że tę płytę stworzyłaś sama.
dokładnie, jest dobrze.
Teksty, które
Mhm.
Tak.
pisałaś, to są twoje teksty płynące z serca.
Tak, i warstwa muzyczna, produkcyjna, wizualna. Nad wszystkim mam, tak, absolutną kontrolę.
Wszystko jest twoje. Dobra, to teraz mam takie pytanie, słuchaj, już płyta płytą, niech ona po prostu pięknie nam gra, ale gdzie sięgają twoje marzenia? Z jakim artystą chciałabyś zrobić sobie na przykład współpracę? Z
Mhm.
Mm.
kim chciałabyś zaśpiewać?
Albo zatańczyć.
Wiesz co, powiem ci, że akurat spełniłam swoje marzenie i na tej płycie jest taki jeden as w rękawie, czyli z P Z-em na przykład właśnie.
Aha.
Nagrałam piosenkę Wybaczam, bardzo zachęcam, już jest zresztą dostępna do posłuchania, więc on był na takiej mojej liście marzeń.
Mhm.
Ale mam jeszcze parę takich nazwisk, natomiast ja jestem z tych osób, które lubią robić, a nie gadać. Więc jak się to wydarzy, to powiem.
Aha.
Na tej piosence mamy piętnaście
<laughs>
Na tej płycie.
numerów, na tej płycie, przepraszam, piętnaście numerów, piętnaście piosenek. Każda inna, każda trochę o twoim życiu, jest o tobie, bo możesz się podpisać pod każdą z tych piosenek. Czy jest któraś szczególnie bliska twojemu sercu?
Wiesz co, każda piosenka mm, mówi bardzo mocno o mnie. Myślę, że taką kwintesencją jest pierwsza, czyli Sobą tak, mimo że została wydana jako pierwsza i potem ta, wiesz, ta płyta lawirowała i jeszcze z, z, szukała swojego kierunku, to nadal jest najbardziej aktualna, bo cała ta płyta jest o mnie i tym motywem przewodnim jest właśnie to bycie sobą, ta, o tej, o, jest, jest ta siła, ta kobiecość i ten brak wstydu że jestem kim jestem i nie mam ochoty za to przepraszać.
Mhm. Mhm.
A Anastazja kim jest tutaj? Bo ona tutaj też pokazuje nam się w takich różnych
No właśnie. W dobrych odsłonach.
<laughs>
odsłonach. Ja, ja
Ciekawych.
Tak, generalnie
państwu zaraz pokażę.
Nie, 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 pokaż
album jest niejako y,
Pokażę państwu, czekaj.
a niecenzurowaną wersję.
podzielony na pół.
Tak.
Jest stąd nazwa Światłocienie.
Dalej.
Mamy dużo światła, czyli tych takich popowych, delikatniejszych.
Zobacz, jakie zdjęcie wybrał z całej
To jest Ana... To jest...
<laughs> To jest śniadaniówka,
płyty.
To jest Ana... A, przepraszam!
zamknij tę płytę.
Tak.
Nie pokazuję.
Nie pokazuj.
I, i to jest, ale to jest Anastazja.
Oglądają to dzieci.
To jest Anastazja, to nie jesteś ty.
<laughs> To jest Anastazja, to jest moja alter ego, to jest moja, powiedzmy, druga osobowość.
<laughs>
Każdy z nas ma swoje cienie, każdy z nas, myślę, ma swoje jakieś takie alter ego. Albo może jeszcze o nim nie wie, albo dobrze je ukrywa.
<laughs>
No, zadajcie sobie pytanie, czy macie właśnie kogoś takiego w sobie. Ja nazwałam to trochę żartobliwej Anastazją. Natomiast stwierdziłam, że to jest świetny pomysł, żeby zrobić z tego właśnie jakieś takie artystyczne przedsięwzięcie. Stąd podzielenie płyty na pół.
Mhm.
Bo nie wiedziałam, czy się, czy się, e,
Stąd te zdjęcie też.
Tak.
e, czy iść w tą, tą stronę popową, lekkich piosenek, takich bardziej le, lekkich brzmień, e, ale też bardzo emocjonalnych w tekstach, czy iść w te brzmienia elektroniczno, e, taneczno-klubowe. I nie chciałam się jakby i, i, tak, zaszufladkować jedną stronę i stwierdziłam, że szukam słowa, które to uspójni.
Zaszufladkować w jedną konkretną.
No i stąd właśnie to światłocienie, bo myślę, że każdy z nas jest pełen kontrastów, różnych e, przeciwieństw.
Mhm.
No dobra.
A przede wszystkim my, kobiety.
Julka, nie da...
Myślę, że jedną, jedyną naszą spójną jest nasza zmienna i o tym jest ta płyta. W skrócie.
Absolutnie nie da się ciebie wsadzić w żadne szufladki. Jesteś wielowymiarowa. I być może niedługo też się zobaczymy na festiwalu filmowym w Gdyni, bo teraz właśnie uciekamy. Jest w tym roku pięćdziesiąta edycja Festiwalu Filmowego w Gdyni, bo możemy cię oglądać w różnego rodzaju produkcjach, na deskach teatralnych, więc jeszcze trzymamy kciuki za tę wersję ciebie na przykład w film,
A przede wszystkim aktualnie na koncertach.
na koncertach.
Zapraszam na trasę koncertową. Zaczynam drugiego października w Krakowie, w Warszawie sold out, w Gdańsku sold out, ale jeszcze zostało parę miast.
Tam sold outy już są.
Zapraszam serdecznie, będzie pełen performance.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.